Dotychczas na sieci dróg wojewódzkich zarządzanych przez Zarząd Dróg Wojewódzkich wykonaliśmy łącznie z, z tym rokiem, to będzie pięćdziesiąt jeden przejść dla pieszych, w tym dziewięć wzbudzanych sygnalizacji świetlnych. Jeżeli chodzi o techniczny aspekt, te przejścia przechodzą kompleksową modernizację. Wykonujemy bardzo często remonty czy nawet dobudowanie odcinków chodnika. Wykonujemy dedykowane asymetryczne oświetlenie przejścia dla pieszych plus oświetlenie ostrzegawcze, czyli lampa wczesnego ostrzegania, która jest umieszczona nad przejściem, oraz tak zwane kocie oczka, czyli punktowe elementy świetlne montowane w jezdni przed przejściem dla pieszych. Te ostrze-, ostrzegawcze oświetlenie jest inicjowane przez pieszego, który jest w obrębie przejścia dla pieszych, który ma zamiar przekroczenia jezdni. Wtedy to oświetlenie ostrzegawcze jest uruchamiane. Oświetlenie dedykowane, asymetryczne przejścia dla pieszych powoduje to, że pieszy jest dużo szybciej widoczny dla kierującego pojazdem, gdyż lampy są zlokalizowane przed przejściem i oświetlają od strony najazdu. Także wszystkie przejścia, które modernizujemy w ramach Superzebry, są to przejścia nowoczesne i na pewno dużo, dużo bardziej bezpieczne od przejść, które jeszcze bardzo często na sieci dróg są spotykane.